Hej, witam wszystkich imperialistów, tutaj Lukas w kolejnym odcinku naszych tutaj przygód e, wesołym Manchu. Pamiętamy, że ostatnio zostaliśmy zdradziecko zaatakowani, o dziwo, wcale nie spodziewając się tego wcześniej, przez złe e, wojska złej Rosji. O Boże, oni tu mają wojska też u mnie w kraju. Trzeba iść, iść i zniszczyć. Na szczęście mamy statki obok, to szybko to przewieziemy. Tutaj cały czas. Ten manpower jest strasznym problemem. Znaczy nie manpower jako manpower, tylko manpower jako tempo odnawiania się e, wojska, tak? O kurwa, to już trochę tu leci na mnie. No właśnie, tego się bałem. No, wycofajmy się na chwilę stąd. No i będę musiał znowu odbić te tereny. Tylko Lukas, proszę cię, tu jest na szczęście płaski teren. Chwilę się tym zajmiemy. Dyplomatik. O, mogłeś mieć, mogłeś mieć, ale nie masz. Ty się będziesz musiał mi odnowić. Tu ruskimi się zajmiemy. No, nie jest tak, że to jakoś mogę powiedzieć, że wyjebiście mi to idzie ta wojna. Czy tam w sumie minus z tą Rosją jest taki, że w sumie powinien mieć tam jakiś fort wysokiego levelu, który bym ich tam w jakiejś prowincji zbierał i bym ich atakował, tak jak na początku to robiłem z Mingiem, nie? Dobra, chodź mi tutaj, tu się odnowisz. A nie, tutaj jest wysokolevelowa prowincja, więc utrzyma mi więcej wojska. Oczywiście, że masz przejście. Oni mi teraz się tam gdzieś rozpierdzielili po moim kraju, mi zajmują cały ten obszar tutaj. Ech, higo, i trzeba będzie jeszcze te bunty tłumić, o Boże. I zamiast bić Ming, bo termin nadszedł tego rozwiązania, to muszę się upierdalać z tą waloną Rosją. Jakbym był hordą, to byłoby lepiej. Znaczy, jakbym miał ten Tengri, jak na syner synergik czy whatever. Ok, teraz tu.
Okej. Teraz połączmy. I przewieźmy do Japonii, żeby stłumić te bunty. Mm. Dobra, tutaj sobie czekajmy. Czemu? No, tu miałeś wrócić i tam czekać na lepszy czas. Niech, na razie niech mi tam okupują tę ziemię. Potłumię te bunty. Nie, może nie, jednak nie tutaj. Desant tutaj. Jeszcze mi jakiś generał sobie walnął w... Nie, doradca. No, mogę mieć aż pięciu generałów? Z czego to się wydarzyło? No, dyscyplinka, to jest dwój, dwójka, to nie. Nie stać mnie na ciebie, typie. Mam poży- A, mam pożyczkę, no tak. Mm. Okej. Nie no, przewie- przewiózł mi to wojsko? Nie. Okej. Będziemy mogli teraz eksplorować. A ja będę miał fort do odbicia. Kolejna nieprzydatna rzecz. Boże, w tej, tutaj, do tych krajów e, azjatyckich ta era jest tak nieprzydatna. Mogłoby i nie być w ogóle. E, horda mi gdzieś jebła, tak? O, przyszli do mnie wreszcie. A, to dobrze, że tam wybuchli. Dobra, ci mi tutaj przyszli, to trzeba będzie się nimi zająć. Niech mi wchodzą może nad któryś z tych fortów, czy cokolwiek. To wtedy się nimi pozajmujemy. Chociaż tutaj to już jest płaski teren. No, a czy wszystkie już japońskie badziewia mi wybuchły? Boże, jeszcze nie. Ale już prawie. I Magawa teraz gdzieś tutaj. Po co korzystać z mapki? Tutaj teraz, dobra. Mm, no Rosjo, chodź tu. Czekam na ciebie. Tu są lasy, tu jest płaski teren. Jak mu wykończę manpowera, to będzie dobrze. Tak dobrze kojarzę kolorek, że jest płaski, tak. Dobra, wbiję się w niego.
No i pięknie. Yy, tu by się to przydało zredukować, bo mi kraj płonie. Ale Lukas wydał wszystko. Tutaj chodźmy na połówkach. A tutaj będzie ten bunt za chwilę. Oni mi kuźwa mać jebane. No może podczas wojny to lepiej tego nie mieć. O Boże, co jest conflict between shaman and the clergy? Eee, nie chcę mieć tolerancji zmniejszonej. Local unrest. Tutaj tych jest mniej, mniej kłopotów. Dobra. Put into treasury, oczywiście. Robimy doraźne środki. Do zakażę, tylko stąd ruszę się. Będę chciał pobić, nie wiem, Rusków czy cokolwiek. I oni mi gdzieś już pójdą. Mam już, czy już mam speeda w sumie? No, mam coś takiego jak Force March, ok. Bardzo rzadko z niego ostatnio korzystam. Okej. Cześć Rosjo. Trzeba ich zniszczyć tutaj. A, stack wipe. No to dzień, dzień dobry. Chyba że znowu będę stabilność zwiększał, chociaż nie wiem, czy ma... No weź mi jebnij tutaj, no bo to już jest przykre, no. Tutaj trzeba lecieć, to zniszczyć. Tych buntowników z hordy. Jak ich zniszczymy, to się bierzemy z powrotem za Rusków, nie? Wreszcie! Co chcesz? Teraz tutaj za tych trzeba się brać dalej.
Yy, tu jest las pewnie. No pewnie, to jest jedyna prowincja, w której nie chcę, żebyście stali, ale tam stańcie sobie. Stójcie sobie. W sumie nie wiem, po co się wkurzam. Przecież dobrze, że bot stoi w takiej prowincji. Może ich olejemy i lećmy tutaj na razie. Co? Jakieś kolejne bunty? Aha, no to w sumie nawet całkiem nieźle. Czekajcie, tu mam jakąś ziemię, którą kontroluję? Nie mam, wszystko mi zajęli. Szkoda. Kurka, dobry ten bot. Mm. Bot mnie podbija. O Boże, dobra, od tej strony lecą. Tutaj też jest las, z tego co pamiętam. Nic ci nie oddam, szmato. Wystarczy, że pójdę. O, Ming też mnie atak- chce atakować. A tu już pamiętam, że jest las, ale jest ich mało, to może damy radę. Dobrych dowódców mają. Dobra. Hugo ci dam. Dobra, tą armię tam skierujmy. Polecimy odbić tą jedną prowincję, wtedy stracą tego całego warscore'a, którego mają. Albo przynajmniej dużą jego większą część. Okej, tu poszedł stack wipe. No bo już widać, że Ruskom skończył się manpower. No i tak, rzeczywiście nie ma go już, mają go już za dużo. Tu jest co, las. Porównywalna armia do mojej. A raz spróbujmy takie starcie zrobić. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Chociaż raczej uważam, że nie będę miał tam za wesoło, ale nie jest też tragicznie. O. Teraz tutaj. Ktoś mi umarł. Nie wiem tylko, czy ktoś ważny, czy nie. Weźmy to zdobyć. Uuu, czekajcie. Może tak być. A czemu taki wpierdol? Bo <laughs> zero do ośmiu, okej. No trochę tłumaczy. No, cofnijmy się, bo ja już tego nie wygram. No, ale tutaj możemy lecieć spokojnie w tą stronę.
Stabi... Przecież to jest jakiś żal dupę ściska, no. Can't go to. Okej, nieważne, nieważne. Czy ja tu będę mógł szybko jakiś fort zdobyć? Na przykład ich stolicę? Nie, nie mają stolicy. Ej, oni mają otwartą drogę na stolicę. Lecimy. Odbijamy tą prowincję. Lecimy na ich stolicę od razu. Ty się schowaj za linią fortów. National Tax, Manpower, nasz... Nie! Co ja kliknąłem? Myślałem, że to będzie zamienne. <laughs> O, to, be, to będzie złe, to będzie złe. To, to teraz mogę przegrać tą <laughs> wojnę, bo sobie właśnie morale obniżyłem na dziesięć lat, yy, bo kojarzę już ten event. Obniżyłem sobie właśnie morale na dziesięć yy, lat o dziesięć procent. Więc to, to będzie zabójcze. O kurwa, aż tak szybko mi tam fort podbili, podbijają? O, akurat bardzo kiepsko, że tam ten fort mi zdobyli. Lećmy też go odbić. Dobra, mamy tutaj ten. I lećmy na stolicę. I tutaj zrekrutujmy sobie troszeczkę najmusów. Raz, dwa, trzy, cztery. I będziemy odbijali te wszystkie prowincje dookoła w ten sposób. Tutaj mam nadzieję, że to szybko odbije. Okej. Ile tu jest z tego? No więc mamy... Eee, tak. Poczekajmy. Jeżeli mają tak samo chujowe forty jak ja, więc... Okej. Weźcie mi to zaszturmujcie. Dziękuję. I tu są góry i lasy. I w ogóle kiełbasa. Tam nie idziemy. Polish, Polish kiełbasa tam jest. Nie wiem, czemu mi się tak skojarzyło, nie pytajcie się mnie. No, a ty jak stracimy, to w sumie porażki nie ma. Oni są tylko tak, żeby on, on mi tutaj za bardzo nie podziałał i żeby trochę odciągnąć tych moich głównych obszarów. Co też w sumie się udaje to robić. Dobra, tutaj co jest? O, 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 o. Nie, źle. Musimy zregenerować siłę. Ty, Shan. O, Osmanie, nie chcielibyście się wbić w nich może? Drugi fort. No szybko powinniśmy to zdobyć. Potem będziemy musieli się tu oczywiście wrócić i tak dalej, i to odbić i tak dalej. No ale oni... Okej. Okay. To jest nadal ta? Dobrze, może się uda ich rozpieprzyć. Czekajcie, szamani, support szaman, szamanów. Boże, nie wiem co tam pisało, jaki, jaki był minus, jak zwykle. Zrobiłem jak ja. To już powinno być chyba motyw Lukasa, nie?
Co? Nie! No dobra, postaw mi to. Mam nadzieję, że będzie jakiś fajny air. Hair. Daliśmy radę, pokonaliśmy tych dzikusów z Rosji. Chodźmy dalej tutaj. <gasps> Tysiąc wojska straciłem. Nie, jakie to tragiczne. A ja wam stolicę okupuję, szmaty. Co tam co powiecie? Co powiecie na to, że wam stolicę okupuję? Mhm. Co, co z tego, że wy mi pół kraju okupujecie i Wargola. Ale ja wam stolicę okupuję. No padnij szybciej. Szybciej, szybciej. Tutaj w sumie te forty też są takie, że może będę wracał teraz tutaj, żeby to odbić i te forty też zdobędę po drodze. Tu widzę, że znowu możemy odbić. W sumie nie muszę tak jakoś szybko to robić, bo mamy te tysiączki. Gdzie ty uciekasz? Fundil? Gdzieś ich tu muszę dorwać po prostu. War repsy, fuck you. Reduce, reduce. I co, stabilność mi będzie teraz spadała? Nie, jeszcze nie. Już nie pamiętam. Wiem, że jakiś znaczek się pojawia, ale może źle pamiętam. Czekajcie, weźmy ten speeda, może ich dogonię. Ja po prostu ich chcę rozwalić, no. Siege of Moskwa. No tu są góry, więc mają lekką z D K przewagę. Ja wam pokażę, jak to jest zadzierać z potężnym Manchu. Naprawdę mam wrażenie, że jak się przebija przez te mury, to jest szybciej. Yy, tutaj jest ktoś coś wybuchł, więc muszę to podbijać. Hmm, tu podzielmy się też, żeby szybciej odbić te terytoria. Co tu mamy? Technologię administracyjną. Dajesz. Tysiąc straciłem. No, a to nie ma znaczenia w sumie. Rosja! Burn it! Okej, kolejny fort. Kazan też zdobędziemy.
Od razu przyjepmy z dział. Dobra, tutaj chciałem tych złych... O nie, armia. Trzeba armię zebrać. Lecimy na nich jeszcze raz. Co ja lost? Już? Ej, bez przesady. <laughs> Bez przesadyzmu. Dobra, Rosjo, poddasz się? Co ja bym tu chciał od was brać tak naprawdę? To, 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 jakieś gówno prowincja, a nie życie. Koalicja. Aha. Co trzeba było zaczynać? Uuu, mamy dużo pieniędzy, ale i tak zaraz za Ming się bierzemy, ile jesteśmy do przodu. Mm, sentiment. Ten fort tu skasujmy. Jak on na przyszłość tutaj nie chce. Ale będziemy chcieli tutaj mieć fort. Może nawet w tej prowincji, bo on fajnie będzie mi zbierał stąd całe badziewie. Rosja została, myślę, ukarana pozytywnie. Okej. Okay. O Boże, po co ja to brałem? Jak zwykle. I będę teraz płakał, że mam tu bunty, nie? No to są samo gówno prowincje trójkowe. No teraz już... Albo prawie, że. Zamieńmy je na prowincje trójkowe. Zróbmy tak, żeby cały świat był na trójce. Żeby wszystkim się żyło po prostu tak, jak ludzie chcą. Żeby wszyscy mieli porówno. Długo, że można mieć lepiej, jak się ciężej pracuje, ale ważne, żeby mieli wszyscy porówno. Dobra, i czas wziąć się za Ming. Tutaj mamy buntowników, których trzeba skasować z mojego wasala. Kiwa. Ty jesteś infidelem? A ja ci zmieniałem wiarę? Nie. Nie, oni przegrali z tym buntownikiem, nieważne. Nie wiem, albo się coś tam uwolniło. Dobra, czekajcie. My lecimy na Ming, bo to jest ważne. Rosją się już nie przejmujemy. Pokazała klasę. Pokazała klasyka. Okej, potrzebujemy też trzech statków odkrywców, bo jeżeli mam robić ten głupi achievement, to czas najwyższy tam zacząć kolonizować. O ile w ogóle jeszcze tam istnieją te kraje. Zaraz zobaczymy, jak nie, to skasuję i wezmę coś innego, jakieś militarne, tak myślę. Okej, niech to mi się koruje. O, Rosji mam aż tyle punktów? Rosjo, wiesz, że ja zrobię ci claimy z automatu na wszystko, gdzie my graniczymy. Mam wrażenie, że cię będę zjadał w przyszłości również.
W sumie możemy też tych głupich zjebo ortodoksów zacząć nawracać. Nie to, że ta uważa, że to jest ta religia, po prostu mówię o tej grze. Mm. O, Osmanik za Global Trade. No jeszcze o dziwo nie u mnie. Mm. Nie spodziewałem się tego, że nie u mnie się odpali. Ming. Mingu mam w hugo punktów. Czekajcie, tutaj chcę to, to. Tak, tutaj to pamiętam, że chciałem, ale już nie mogę chcieć. Nieważne. Jej, i wreszcie się kończy ta zrąbana era, która nic mi nie daje. To jest najlepsze w tym wszystkim. No, Osmanie biją Rosję. Rosja must die. Dobra, na koniec odcinka przejrzymy sobie, jak to ten świat nasz wygląda, już trochę go odkryliśmy. Na pled istnieje Hiszpania, dość spora, Great Britain, Dania zjadła Szwecję, Litwa jest zjadana, Polska, już dwie prowincje. Ne... Boże, muszę sobie zagrać w końcu Polską. Węgry też prawie zjedzone. E, Ottomanie. Co by na to, żebym zagrał sobie na tych seriach streamowych Polską? Miałbym ochotę, dawno nie grałem Polską. Mówię, z dwa lata nie grałem. Dziękuję wam dzisiaj za oglądanie, no i widzimy się następnym razem. Hej!